Świata Wushu, które odbędą się w Polsce. Chciałem tylko powiedzieć, że to pierwsze Mistrzostwa Świata, które odbędą się poza terenem Chin. Natomiast fajnie, że one się odbywają w Polsce. W konferencji prasowej wezmą udział pan Dariusz Piwowarski, prezes Polskiego Związku Wushu, pan Michał Ignatowicz, trener kadry narodowej i także członek Komitetu Technicznego IWF, pan Byron Jacobs, to osoba, która jest delegatem IWF-u na te mistrzostwa, osobą, która również odpowiada za część organizacyjną, członek Komitetu Technicznego IWF. Monika Steckiewicz, bardzo nam miło, medalistka Mistrzostw Europy, zawodnik kadry narodowej seniorów. Karolina Kulągowska, zawodniczka, która również ma w swoim dorobku medale Mistrzostw Europy, zawodniczka kadry narodowej juniorek. Tomasz Dybicz, medalista Mistrzostw Polski, członek kadry narodowej seniorów. A także nasi goście z Chin. Pani Chao Chulan to sędzia główny zawodów. Fan Yanmei to sędzia międzynarodowy i sędzia punktowy na zawodach. I Chu Hui Fan, również sędzia punktowy i sędzia międzynarodowy. Poproszę o głos, o zabranie głosu pana Darka Piwowarskiego.
Dzień dobry Państwu. W imieniu Zarządu Polskiego Związku Wushu witam serdecznie na dzisiejszej konferencji. Proszę Państwa, w skrócie takim telegraficznym kilka informacji na temat, jak to się w ogóle stało i doszło do tego, że mamy te zawody, te mistrzostwa w Polsce. Otóż środowisko polskiego Wushu rozwija się od lat 80. W 1983 roku powstało Polskie Zrzeszenie Kung Fu Wushu, które było jednocześnie stowarzyszeniem zrzeszającym szkoły Kung Fu, bo taka nazwa kiedyś funkcjonowała, na terenie Polski. Polski Związek powstał w 2002 roku, czyli w przyszłym roku będziemy obchodzili 15. rocznicę powstania. Natomiast Polskie Zrzeszenie, które było jego jakby początkowym pierwowzorem, czyli z tego stowarzyszenia potem rozwinął się związek, było również członkiem, założycielem Międzynarodowej Federacji Wushu, czyli IWF, która powstała w 1990 roku. Więc nasz udział w strukturach czy w środowisku Wushu, w światowym środowisku Wushu już ma kilkadziesiąt lat. Polski Związek Wushu od początku istnienia Międzynarodowej Federacji Wushu uczestniczy w działaniach organizowanych przez Federację Światową, a są nimi przede wszystkim zawody rangi mistrzowskiej, Mistrzostw Świata Wushu, a od 3 lat w tej chwili mam drugą edycję Mistrzostwa Świata Tai Chi Chuan. Tai Chi Chuan jest jedną z konkurencji, z dyscyplin Wushu. Wushu to czyli sztuka wojenna, sporty walki.
Wywodzi się z systemów tradycyjnych kung fu, które są na pewno większości osób bardziej kojarzone z chińskimi sztukami walki. Wushu to jest sport. Ta nazwa została jakby powołana do życia w momencie, kiedy zaczęły się, czy rozpoczęła się organizacja Mistrzostw Świata, czyli zawodów sportowych. Polska reprezentacja od początku funkcjonowania Międzynarodowej Federacji Wushu uczestniczy w zawodach rangi Mistrzostw Świata i w ciągu tych kilkudziesięciu lat, czy kilkunastu ostatnich istnienia Polskiego Związku odnosiliśmy sukcesy, zdobywaliśmy medale i na Mistrzostwach Świata Wushu, tak zwanego sportowego, czyli w nowych systemach, jak i Mistrzostw Świata Wushu tradycyjnego, czyli systemów, które wywodzą się właśnie z systemów kung fu. W ciągu tych kilkudziesięciu lat nasi zawodnicy zdobyli ponad 300 medali. I to też między innymi przyczyniło się do tego, że prezes dawnego Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki wyraził zgodę na powstanie Polskiego Związku Wushu. Myśmy występowali o organizację zawodów rangi Mistrzostw Świata przez kilka ostatnich lat, odkąd działamy jako związek. I taka szansa pojawiła się w ubiegłym roku. Złożyliśmy aplikację do Międzynarodowej Federacji Wushu organizacji tych właśnie zawodów. I Kongres Międzynarodowej Federacji Wushu w listopadzie podjął decyzję o przyznaniu organizacji tych zawodów właśnie Polsce. Są to pierwsze zawody rangi Mistrzostw Świata, które odbywają się w Polsce i chyba pierwsze zawody Tai Chi Chuan, ale też w ogóle Mistrzostw Świata Wushu, które odbywają się w Europie. Do tej pory tylko jeden kraj otrzymał organizację Mistrzostw Świata, to była Bułgaria w bieżącym roku, Mistrzostw Świata Wushu Juniorów. Mówimy tu o krajach Unii Europejskiej oczywiście, ponieważ jeszcze Mistrzostwa Świata Wushu odbyły się w Turcji, w Ankarze, ale ten kraj jakby nie jest jeszcze w strukturach Unii Europejskiej. W skrócie tak wygląda historia tak organizacji i otrzymania zgody na organizację Mistrzostw Świata w naszym kraju. Tai Chi jest chyba jednym z najbardziej rozpoznawalnych systemów wushu, jakie w tej chwili są znane na świecie. Szacunkowo liczba osób trenujących wushu na całym świecie, już pomijam oczywiście tutaj też Chiny, które są jakby kolebką tych systemów, no to są miliony, kilkadziesiąt, jak nie kilkaset milionów osób. W związku z tym Komitet Egzekutywny Międzynarodowej Federacji Wushu podjął decyzję o tym, żeby te konkurencje wydzielić i zorganizować dla tych konkurencji oddzielne zawody mistrzowskie. Proszę Państwa, ja może tyle na temat historii. Przekażę głos za chwileczkę Michałowi Ignatowiczowi, który jest